Grasz jednego z synów głównego bohatera, zmarłego głównego bohatera. Um, czy ta rodzina jest faktycznie, tak jak sugeruje nazwisko, relacje między nimi są chłodne, mroźne?
Świetnie napisany scenariusz, dlatego że bardzo niejednoznaczny i tak, nazwisko bardzo często odpowiada sytuacji pewnej, która panuje między ludźmi. Bywa mroźnie. Zmarły Johnny Mróz no nie rozpieszczał swojej rodziny, nie rozpieszczał swoich dzieci. Był człowiekiem twardym, nie lubił mówić o uczuciach. Interesował go tylko sukces, swoje dzieci prowadził przez życie twardą ręką. Pozornie postać, która była ogólnie szanowana, po śmierci okazuje się, że wyłażą różne rzeczy. Różni ludzie pamiętają temu seniorowi różne brzydkie, brzydkie zachowania. I my, ci, którzy zostali, musimy sobie z tym jakoś poradzić. Paweł Mróz, najstarszy z synów, stara się pogodzić różne sytuacje, stara się zna- znaleźć, odnaleźć. Z jednej strony ciąży na nim ogromna presja prowadzenia dalej tej rodziny poprzez, jakby się mogło wydawać, same sukcesy tutaj na tym terenie, a okazuje się, że są ludzie, którzy pamiętają różne bardzo złe rzeczy, próbują w tej chwili wyrównywać rachunki. On musi to wszystko ogarnąć. Psychologicznie dla aktora kapitalny poligon, żeby, żeby się sprawdzać. Nie wierzę w coś takiego jak doświadczenie. W związku z tym do każdej pracy podchodzę jak do czegoś zupełnie, zupełnie nowego, rzeczy, które mi się przydały gdzieś tam w, w innych projektach, w tym mogą się w ogóle nie sprawdzić. Więc eksperymentuję. Ania Kazejak, reżyserka, z którą już miałem przyjemność pracować, jest bardzo dobrze przygotowana do tej pracy. Na wiele mi pozwala, ale ma też ogromne wymagania. Jest bardzo czujnym obserwatorem. Nie kończymy tak, jak tutaj jesteśmy dzisiaj, dostajemy mocno w kość, bo warunki nas nie rozpieszczają. I Janka mówi jeszcze raz, i jeszcze raz, nie, jeszcze raz, to mi nie wystarcza, to jest prawie dobrze, róbmy jeszcze raz. Także jeżeli Ania mówi dziękuję bardzo po scenie, albo przechodzimy do następnego ustawienia, to znaczy, że w tym momencie udało nam się zrealizować to, o co jej chodziło.
E, właśnie, no bo tutaj już jesteście jakiś czas w zdjęciach. E, czy było coś, co cię zaskoczyło we współpracy z reżyserką, z ekipą, z aktorami i w procesie kreowania tej postaci?
To zaskoczyło mnie to, że patrząc na pracę ludzi morza i na to, z czym się zmagają, wydawało mi się, że nie jest to aż taki hardcore.
Ale jednak oni pracują w, w bardzo skrajnych warunkach i rzeczywiście ten Bałtyk daje w kość i powoduje, że coś takiego się ujawnia w cechach charakteru, jakaś taka twardość, zacięcie, nieugiętość. To są wszystko dla mnie rzeczy nowe. W, we wcześniejszych projektach nie miałem styczności z tego typu doświadczeniami. Kręcę z Anią, to jest kolejny projekt, który kręcimy nad morzem. W tamtych okolicznościach mam na, na myśli film Fucking Bornholm. Byliśmy, wydawało mi się, dostaliśmy bardzo, bardzo mocno w kość, ale w porównaniu z tymi warunkami to byliśmy tam po prostu rozpieszczani.
E, Chcę się zapytać też o to, czego widzowie mogą się spodziewać po tym serialu, dlatego że mamy tutaj sporo gatunków, kryminał, e, też dramat psychologiczny, rodzinny. Em, Czym ten serial może się wyróżniać na tle innych polskich seriali, na przykład kryminalnych?
Myślę, że i są tutaj, i to w dużym stopniu występują elementy takiego, takiej narracji, opowiadania, które ja bardzo osobiście bardzo cenię, to znaczy kino skandynawskie, które jest właśnie surowe, w którym pada mała ilość słów, padają słowa tylko niezbędne. Wyróżnia ten serial to, że w porównaniu, nie wiem, z jakimiś projektami takimi codziennymi, które trwają i trwają, to nie aktor pokazuje do obiektywu całą, całą ferię różnych emocji, tylko to kamera zagląda w twarz, a poprzez tę twarz być może do duszy tych bohaterów, lapidarność języka, skrótowość, pewne emocje, o które Ania prosi, żeby były ukryte, żeby nie były wszystkie na wierzchu, tylko żeby były gdzieś podskórne. Pewien rodzaj niepokoju, który wpisany jest w tę narrację. Coś, co wisi w powietrzu, ale nie, nie do końca się spełnia i nie, nie do końca zostaje opowiedziane. To są takie cechy, które mnie akurat fascynują w kinie i tutaj mam szansę pracowania w ten sposób.
E, Brzmi świetnie, nie mogę się doczekać w takim razie, ale od razu zapytam, e, czy możesz polecić filmy skandynawskie? Masz ulubione?
No, chociażby na Rauszu. Chociażby na Rauszu jest cała masa y, właśnie tego typu skandynawskiego kina, y, no i cała y, szkoła kina skandynawskiego lat sześćdziesiątych, y, Bergman, y, I Max von Sydow polecam obserwowanie, jak ten aktor funkcjonował od czasów swojej wczesnej młodości do filmów, w których był już bardzo, bardzo starszym panem. Nakręcił całą masę wybitnych filmów. To jest, to jest narracja, która mi bardzo odpowiada. Może to jest związane z, w jakiś sposób z klimatem, w którym ci ludzie żyją, z pewną surowością i taką małą otwartością na emocje, które gdzieś tam płyną właśnie pod skórą. Ale ten, ten ostatni film, który zrobił na mnie największe wrażenie, czyli Na rauszu, jest dla mnie też takim, taką szkołą bardzo dobrego aktorstwa, świetnego prowadzenia aktorów przez reżysera, bo tam w najdrobniejszym epizodzie są po prostu perełki.